I uwaga, proszę. Kurde, no niestety. Liczyłem na, na prawda, sympatycznego, jak to się nazywa, y, impostera. Tutaj, kurczę, znowu mi został przydzielony crewmate'ik, ale dobrze. Ostatni raz, jak graliśmy w składzie całym, to była bardzo fajna rozrywka. Dzisiaj znowu mamy cały skład, więc będzie fajnie. Rozumiem, że zrobię sobie to, bo to jest najgorsze na początek. Proszę, niech przerwij mi tego nigdy, bo ja nie mam zamiaru tego dru- drugi raz robić. Błagam. Tu trzeba się skupić teraz. W ogóle nie widziałem, gdzie był trzeci, ale tak... O kurde, ale jest skomplikowany ten kodzik tym razem. Uwaga, pum, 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 okej. Dobra, łatwo, łatwo, dobra, najgorszy quest jest za nami, teraz to już z górki. Dobra, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Among Usa. O, minąłem tu brązowego, dobra, dobra. Czy tutaj jest jakieś ciało? Nie ma ciała, jest tutaj Kondi i ktoś tam jeszcze był, ale nie zwróciłem uwagi kto. Ale witam was bardzo serdecznie w odcinku kolejnym, prawda, z Among Usa, z ekipką tutaj, prawda, fajną, sympatyczną, z którą sobie porozmawiamy teraz.
Siema.
Oj, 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 niebezpiecznie.
Siema.
O, dobra, self, self, sto procent.
Kto nap- to po pierwsze, kto naprawił światła? Cicho.
No.
Nie, czekaj, taki był
Naprawiłem światła.
Kto naprawił światła?
mówię.
Ja.
A.
Ja z tym Jaworciem.
Czyli Jagieł i Kondi, tak? Czy...
No.
Ja, ja clearuję Kondiego. Kondi to nie mógł być mówem.
No, ja też.
Dobra, dobra, dobra. Jeśli wy naprawiliście światła, to git. Szczypson, gdzie skończyłeś?
W elektryku.
Łukasz.
W Lower Engine po lewo.
Widzieliście tego Szczypsona? W tym elektryku, czy nie?
A Szczypson przyszedł do elektryka.
Ja widziałem, ja skończyłem w elektryku z Tostem też.
Dobra, Łukasz, ty gdzie? Jeszcze raz?
W Lower Engine, bo robiłem najpierw w Midbayu, a potem na dół poszedłem.
Widzieliście go tam, y, w sensie Dawid i Tost?
Nie. Ja szedłem w ogóle od prawej strony. Więc nie.
Mhm.
A ja mogę zaznaczyć, że Pawercia szła z lewej strony.
Ja od lewej, ale ja minąłem smówka tylko tam.
Pawercia szła z lewej strony.
Dobra.
Tak, bo też widziałem przed chwilą.
Ja mijałem Pawercie i Szczypsona i skończyłem w kafeterii.
Skończyłeś w kafeterii.
Ja byłam przy elektryku bodaj.
Nie, ty byłeś w dolnym reaktorze. I szła elektryka.
Dobra, ciało jest, ciało jest w kafeterii przy zrzucie śmieci. Więc najbardziej podejrzany jest Smufek, ale drzwi były zamknięte. Że czekałem, aż się otworzą, żeby wejść do tej kafeterii, więc nie wiem, czy...
W kafeterii były drzwi zamknięte, czy gdzie?
Tak, były.
Aha, dobra.
Od każdej strony
A z której
No, z kafeterii
były.
strony, z której strony wbiegałeś do kafeterii?
można zwentować.
Od prawej, od weaponsów biegałem do kafeterii.
Ja widziałem smówka, który przebiegał pod elektrykiem. W sensie nie wiem, czy był w elektryku, czy nie.
No tak.
Wiem, że...
Tak, byłem, wyszedłem.
Przy... A jest to w stanie ktoś potwierdzić? To cię widział tam?
A potwierdza to Jagiel i Kondi, bo oni naprawili światła.
Ja go nie widziałem.
Nie?
To nie widziałem.
No... Ja widziałem go, jak przebiegał tylko. I pobiegł przez Lower Engine'a do góry.
Ja, ja, ja tylko w tej rundzie widziałem Szczypsona i Pawercie. Nikogo więcej.
Ja bym skipnął.
A Dawida nie widziałeś? No to w sensie tak czy owak to jest do skipa, Łukasz, ale jesteś kozak.
I tego, i Kondiego, nie?
<laughs>
Ja jedynie skończyłem gierkę w tym, nie? W elektryku tam z Tostem. Tost mnie musiał widzieć. W sensie nie wiem, czy mnie widziałeś, bo to była questa, nie?
Znaczy ja byłem, ja robiłem questa, więc nie, nie widziałem cię akurat, ale był tam ktoś, więc możliwe, że to byłeś ty.
No, no, ale ja...
Tak.
Możesz mi zaufać, to byłem ja.
A Pawercia, Pawercia biegła w stronę elektryka z lewej strony, tak? Ktoś to mówił.
Tak, tak.
Tak, ja mijałam dwóch chyba w pomarańczu.
A ty jak się dostałeś do tej kafeterii, Smufek?
Do kafeterii, z elektryka wyszedłem, szedłem lewą stroną, przez, minąłem tam tosta, później minąłem Pawercie i jak wchodziłem do kafeterii, to się ten report pojawił.
A jak wszedłeś do tej kafeterii?
Dobra, nie wiem.
Czekaj, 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 czekaj. Jak wszedłeś do tej kafeterii? Normalnie, tak?
No, no wszedłem, no idealnie, no wszedłem i się, i się pikło.
O, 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 normalnie wszedłem.
Drzwi były zamknięte czy nie? Drzwi były zamknięte.
Otwarte już były.
No ja w sensie, wiecie, wszedłem i po prostu od razu był report, nie? Bo jakoś z prawej strony to miałem zasięg.
No ja to samo miałem, co ty.
A też miałeś report.
Znaczy nie report,
Dobra, słówka i pan.
<laughs> No
przycisk, kurde.
Dobra, słówek na oku i lecimy dalej.
wiem, wiem.
No nie ma
Przycisk, przycisk kill miałeś, tak? Dobrze.
<laughs>
<clears throat> Pa, jak ci zaufali wszyscy.
I co, Łukasz, na kogo zagłosowałeś?
<laughs> No jak wszyscy skipnęli, się pyta Łukasza, na kogo zagłosował? Dobra, no śmieszna rozgrywka się tu zapowiada. <clears throat> Ja podejrzewam, że to jest Smufek, szczerze mówiąc. No tak się bronił nieudolnie, nie będę ukrywał, że to nie przekonało mnie w ogóle totalnie. Niestety padł jako pierwszy Wojtini, czyli mój, prawda, tutaj, prawda, sprzymierzeniec, z którym zdarza mi się nagrywać odcinki. Prawda, kolega z ławki szkolnej, więc kurde, no, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, szkoda mi go trochę, no ale dobra, bo najważniejsze, że nie był impostorem. Tylko tam się teraz nudzi pewnie. Dobra, rozwalamy tutaj te, te liście, wywalamy to. Nikogo tu nie widzę, więc tak, na kamerach, o, ktoś siedzi na kamerach, dobra, ktoś jest na kamerach, ktoś jest, ktoś tam po lewej stronie może, już dobra, jest tutaj Smufek, który mnie teraz zabije pewnie. O nie, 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 nie. Dave. Dave i Smufek. Co to miało, kurde, być? Kurde, no nigdy nie będę tym impostorem, no przecież to jest jakieś nienormalne. Dobra, mamy kolejny odcinek z ekipą. W poprzednim odcinku zginąłem od razu, w sensie nawet nie odcinku, no to jest ten sam odcinek, wrzucę to razem z tą gierką, bo przecież tak to bym odcinka nie skleił. Ale witam wszystkich na kolejnej gierce. No tamtą gierkę, no... Nie wygrali impostorzy, nie wygrali, tyle wam powiem. No ale możecie iść, prawda, zobaczyć, jeżeli chcecie ją całą, to do Dave'a na kanał, bo ona tam na pewno będzie. Ja tu, prawda, kontynuuję z Pawercia ze mną, prawda, tutaj w tym, tu jeszcze ktoś jest, Malcho tu jest jeszcze, no dobra, dobra. Pójdźmy sobie do elektryka w sumie, te światła. Dobra, kto naprawi światła? Kondi, dobra, Kondi naprawił światła, więc Kondi nie będzie raczej impostorem. Więc tu możemy być spokojni, prawda, oby, oby być spokojni. Dobra, czy on fejkował taska, bo stał trochę daleko od niego, ale chyba mógł to zrobić. Dobra, nieważne, Kondi, elektryk, zamknięte drzwi. Dobra, nie, nie jest impo... Dobra, okej, Pawercia nie żyje.
Dobra.
Bieg ze mną Malcho.
Ja zszedłem na dół i przy storage'u było niebieskie ciało. Nie, czekaj. Nie, nie, nie niebieskie. Yy, znaczy Pawercia, ale przed tym właśnie widziałem y, niebieskiego, jak wychodził z dołu, więc mi się wydaje, że to Malcho, ale Ale nie wiem.
Różowe.
Jak wychodziłem...
A gdzie jest ciało jeszcze raz? Gdzie?
Jak, jak, y,
Przy storage'u, tak jak ja szedłem od jakby komunikacji tam na dół.
jak wychodziłem z admina, wybiegałem razem z Pawerciem i z Malchem właśnie, biegliśmy do storage'a.
No dobra, czaję.
Więc by się zgadzało.
Mm.
No, ja byłem w nawigacji jakiś czas temu i wbiegł tam Jagiel, Machon, Malcho i ktoś jeszcze, chyba Smufek.
Możliwe, no.
Tak.
Mhm.
Ja potem wybiegłem i zbiegałem z kimś i shieldsy robiłem i zgłosiliście ciało.
A kto naprawił światło?
Ja w Shieldsach teraz skończyłem.
No to ze
Naprawił światło.
Dobrze, no to w takim razie chyba wiemy, co?
Smufkiem byłem.
<laughs>
Nie, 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 nie ma szans.
Malcho?
No dobrze, no to proszę, broń się.
Bronię się, stary.
Według mnie na sto procent.
Mówisz, że widziałeś mnie z Pawercią w storage'u, a to niemożliwe, ponieważ ja byłem w kafeterii i s- poszedłem na dół do nawigacji.
W kafeterii?
Nieprawda. Pawercia, czy widziałaś, czy widziałaś w adminie...
Czekaj, kiedy byłeś w kafeterii?
Znaczy, no tak, w adminie Malcha?
A to czy widzę?
No nie żyję, chłopie.
Ale do nawigacji przyszedłeś od dołu, mi się wydaje.
Dobra, chwila, Malcho, kiedy byłeś w kafeterii?
Ja przybieg... Ja, no, jakieś, nie wiem, dwie minuty przed tym spotkaniem.
Jak zaczynał.
Dwie minuty przed spotkaniem, tyle runda nawet nie trwała.
No.
Dobra.
Minut.
No, ja <laughs> nie... Nie no, mówię wam, jak było.
Nie, bo wiesz co, bo kafeteria jest zamknięta przez jakiś czas, nie? Ogólnie na końcu.
No.
Dobra, mi się wydaje, że kręcisz, szczerze powiedziawszy.
Dobra, Malcho.
Nie, nie.
Dobra, posłuchajcie mnie, co mówię. Byłem w adminie razem z y, Malchem i z Pawerciem, bo, wiem, bo
Pozdro.
Dobra.
widziałem. Bo jestem tego pewien.
Głosujemy.
To Szczypson.
Więc musiał tam być.
Malcho, pozdro.
Żegnaj, chłopcze.
Pozdro.
Pozdro, Malcho.
Przyszedł i nie pograł.
Przyznaj się, byłeś impostorem, nie? Przyznaj się, tak do kamery, przyznaj się.
Dobra, ta gra jest, no.
Ha, ha, ha.
No po prostu jesteśmy za dobrymi crewmate'ami.
Hmm.
Dobra, pierwszy impostor z głowy. Nie wiem, kto jest drugim, ale będzie ciekawy. Coś tak czuję.
Bardzo miło.
Dobra. Podejrzewam, że to, to będzie ktoś... No to wszystko zobaczymy tak naprawdę od tego, jak się kile będą sypać, ale podejrzewam, że to nie będzie nikt, nikt jakiś taki yy, wybitny w to. Nawet nie wiem, czy warto jest robić tego questa, bo coś czuję, że i tak go nigdy nie będę, nie, nie, jakby nie, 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 nie dokończymy gry. Nie wygramy jej na quest, na pewno wyeliminujemy tego, <clears throat> jak to się nazywa, impostora. Dobra, czekajcie, żebym się nie pomylił teraz. Ale dziwny kod. No ale te kody są takie, żeby właśnie ich nie zapamiętać. Dobra, biegnie od góry Daveson. Ja nie chcę, nie chcę tutaj, prawda, dostać od niego, więc uciekam, bo on może być impostorem po raz drugi, może. Nie ukrywajmy, może być impostorem, a ja chciałbym chociaż tym razem przetrwać. Dobra, Kondi, Kondi tam robił sobie downloada, więc okej. Kondi wydaje mi się być czysty, bo on naprawił światła na początku, teraz tutaj pobiera sobie pięknie dane, yy, sympatycznie i totalnie niegroźnym tutaj, prawda, crewmate'ikiem, więc ja bym go nie podejrzewał totalnie. Yy, na pewno, wydaje mi się, że jednym z impostorów będzie ktoś, kto był tutaj właśnie w, w nawigacji, bo tu było sporo osób. Mógł się tu kręcić, czekając na to, aż kogoś...
Naprawi ktoś tego elektryka?
Gierka jest, nie rozmawiamy. Dobra. Yy, robimy tak. Liście teraz.
Dobra, tu szybki sobie wyrzucamy śmieci. I uwaga, proszę teraz, żeby mnie nikt nie zabił. Dobra, ktoś naprawił tego elektryka w końcu. Admin i storage mi został już tylko, to jest już wszystko. I zaraz kończymy questy i wydaje mi się, że po prostu wygramy na te questy. Tako, takie mam przeczucie, bo w sumie no, crewmate wydaje mi, znaczy, wydaje mi się, że impostorem będzie ktoś, kto właśnie nie ogarnia za bardzo gierki. W sensie ktoś, kto nie, nie, nie robi killi, chyba że już leżą trupy. Ale to by było mało prawdopodobne. No, jakby nie było teraz, y, był jeden kill chyba, ale... A tak, a to... Aha, to był... Czekajcie, bo to Pawercie chyba wyeliminowali. Dobra, tutaj z kimś na... Okej, okej, Machoń jest impostorem, okej, czyli to może być całkiem ciekawa rozgrywka. Dobra, proszę, ktoś go widział, proszę.
Potrzebowałbym informacji, gdzie znalazłeś ciało.
No.
Nie, nie mów, na razie. Na razie.
Ja obstawiam na dziewięćdziesiąt pięć procent, że to jest ciało elektryk.
Dokładnie tak. Jest to ciało
No i wywalam Machonia.
Tak!
Już wam powiem dlaczego. Ponieważ biegłem sobie od górnego silnika, chciałem zbić do dolnego silnika i z security wybiegał Machoń, a na kamerach nikogo nie było.
Ja byłem przed sekundą sobie też właśnie na tym.
No właśnie.
Przyjemność.
No, to szybka gierka.
Dziękuję bardzo.
Koniec? Ale że to już koniec?
Ale łatwo, nie?
Szczęśliwej drogi już czas.
Już czas.
Es, koniec, ta wygrana, łatwo?
Tak.
Łatwiutko?
Jasne, że łatwo.
Tak. Serio? No nie, ale żeby tak taka łatwa.
Kolejny.